Cześć, z tej strony Wersonka i dzisiaj zagramy Valorant, ale lewą ręką. Będziemy grać szybkie gierki. Jak, jak ja będę klikać klawiaturę, zagram czymś, Sage sobie zagram. Czy, o Jezu, to wszystko, o ja. W ogóle jak jesteś zainteresowany moim contentem, który dopiero zaczynam, to zostaw subskrypcję i dzwoneczek. Ojej, dobra, lewą ręką i teraz tak, tym strzelać, okej. Tym przeładować.
Yellow team.
O, je, o Jezu, dobra.
Hi guys.
To będzie... Oj. Nie, tym strzelać, tym strzelać, tym strzelać.
Do you need for this one?
Spróbujemy. O nie, mi każe dać, o, dobra.
Przeładowuję.
Nie. <laughs> Chyba, chyba sobie wyzwanie dałam, naprawdę.
Thoughts in a room.
Ja mam pomysł taki, że będę czekać.
Nasz Spike.
Może mi się uda.
What are you shouting for in
Nie. To, to będzie trudny mecz i będę intować, wiem. Jak idę, pro, jak idę prosto, to jest git. Muszę chodzić prosto. O, muszę, o tak, chodzić prosto dosłownie i skręcać myszką. O, to jest pomysł. Obliśmy, mamy pierwszy sukces. O tak. A ja w ogóle zapomniałam, że bronię mogę kupować. Kupić broń. Myk. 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 Zobaczymy, czy uda nam się zdobyć chociaż jednego killa. Pójdę tutaj, o. Przybliżę sobie, bo ślepa jestem. Uda mi się, uda mi się. Udało mi się! Udało mi się! Udało mi się! Udało mi się!
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Udało mi się! Mi zasłoniała! No nie, ale dwa kile mam! Dwa kile mam! Udało mi się!
Koniec żartu! Już po was!
Udało mi się! Udało mi się! Nie umarłam. Ale jestem w ogóle pierwsza w tabeli, taka ciekawostka. Przypominam, gram lewą ręką. Okej, ich tu nie ma. Raczej. O nie. Dobra.
No, muszę przeładować.
Okay, nice. Behind you, behind you. Left. Left, left.
Został jeden gracz.
Oni mi podpowiadają, bo oni myślą, że słaba jestem. Oni mi podpowiadają.
Sage, are you a woman?
Atakujący wygrywają.
Yes, I am. Sorry. Będę kampić.
Aj, corazon. To była dobra walka. Został jeden wróg.
Dobra, udało się.
Spike leży.
No ja się schowię. O nie, jak mam teraz odkliknąć? Czekajcie, bo ja nie wiem. Dobra, przepraszam, musiałam użyć drugiej ręki, bo ja nie wiem.
Zostało trzydzieści sekund.
Jezu, ale tragedia.
Został jeden gracz.
Nie mam pytań.
Nice, good job.
Nie mam pytań. Jakie good job? Jakie good job? Jeszcze mi piszą na czacie, że cztery mam kliknąć.
Ściana postawiona.
Dobra, postawiłam. Boże, ja niechcący klikam przyciski myszy.
To koniec. Mój ult jest gotowy.
Nie.
Zabieram wizję. Został jeden wróg.
Good job.
Dobra, jest dobrze, nic nie zrobiłam. Teraz postawię tak ścianę.
Tworzyłam barierę.
Siup. Ile tutaj? Shiftem będę szła.
Spike podłożony.
No nie, jeszcze ja klikam tego. Yy, niechcący. Nie widzę innej opcji, sorry. Nie widzę innej opcji.
Wroga. Widzę wroga na B. Rejs leży.
Dobra, Reyna se radzi, Reyna se radzi. Mnie już ręka boli, autentycznie, naprawdę.
Został jeden wróg.
Mnie ręka boli.
Spike leży na B.
Jej.
Zamiana stron.
Nie mam ładunków.
Y nie, jak wyrzucić?
Tutaj.
Ej, czekajcie, jak wyrzucić?
Nie mam ładunków.
Nie mam ładunku.
Nieważne. No nie! Nie pykło, nie pykło. Ale nie jestem ostatnia, tak? Nie jestem ostatnia, to się liczy.
Spike leży na A.
Przekaz jest jasny.
Trafiłam. Ajajaj. Stanąć tu i kampić. Było blisko, mi, ręka się mi ruszyła. No nie, ja przewidziałam to, widzieliście? Przewidziałam to, że on będzie chciał iść na plecy, więc ja już się obróciłam, tylko jestem za wolna przez to, że gram lewą, re, lewą ręką gram i umarłam.
Został jeden. Wielu wrogów przed nami. Przeładowuję.
Ściana postawiona.
Przewiduję ruchy, mówię wam. Spike leży na A.
Obrońcy wygrywają.
Ajajaj, no cóż. Ale nie zamykałam. Okej, to się z wami żegnam. Do następnego. Cześć.